Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym tygodniu, czyli tygodniu szóstym, będziemy wykonywać zadania legendarne. Niestety Epic tutaj coś się nie postarał, znowu są zadania no niemalże chyba identyczne, tak jak te, co były tydzień temu lub 2 tygodnie temu. Czyli odbierz rozkazy od Slone z budki telefonicznej. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. No zobaczymy, może będzie jakaś inna muzyczka, inny dźwięk. Już chociaż to zmienili. Nie wiem, leci wam tam już coś obok tej budki, czy...
No, wsłuchiwałem się prawie.
O, lamę mam. Ale masz przegłos, Wiktor.
No? Już. Nie, nie jest cicho.
I? Dzwoni do mnie, no czuję się, jakbym wypełnił zadanie w Grand Theft Auto.
Uprowadzenia osiągają punkt krytyczny. Trzeba się tym zająć. Termin na wczoraj. Nasi żołnierze muszą znaleźć się na farmie siewcy. Ma być cały zdrowy i po naszej stronie. Może dasz radę przekupić go zapasami. Gość lubi chomikować.
Okej, no to na farmę siewcy. Tak więc tak wygląda pierwsze zadanie legendarnie tygodnia szóstego, bez szału. No, według mnie to się nic nie postarali, monotonne. To samo co już było. No i przechodzimy do zadania numer 2. Kolejnym zadaniem legendarnym do wykonania jest umieszczenie zapasów dla preppersów na farmie siewcy. Z tego co pamiętam, to będą takie pojemniki obok. Na poprzednich przeciekach mogliście już zauważyć.
No, jest chyba jeden.
Tak, jest. Już tutaj mam preppersa jednego przy stacji benzynowej. A kolejne będą tam obok.
No to jednego co trzeba zabrać.
Jak dla mnie to jest takie déjà vu. Aha, i aż jeden. No to jak widzicie, bardzo ciężki quest do wykonania. Chociaż tyle dobrze, że szybko lecą. I przechodzimy do następnego legendarnego zadania. Kolejnym zadaniem do wykonania jest zadanie obrażeń przeciwnikom na farmach. Przy okazji tutaj wytestujemy, czy zalicza również strażników ur.
Najlepiej chyba tydzień temu, Wiktor, jak ty wylądowałeś na tym domku i tam granatami wysadziłeś cały budynek, zaliczyło dwa questy jednocześnie.
<laughs> Lubię pytanie.
Dobra, trzymamy jakichś przeciwników. Z tym może być ciężko. Trzymajmy się zeskanowane.
Jest w środku zawsze jeden. W komputerowym pomieszczeniu jest zawsze.
O, ja strażnik widzę. Ten strażnik ur. I teraz chwila prawdy, czy strażnik ur zostanie tutaj zaliczony jako przeciwnik?
Daj mi, że skillowany.
Nope. Jednak nie zalicza. A nie, zaliczyło.
Zaliczyło mi.
Zadaj 25 obrażeń. Aha, no to misja, jak widzicie, epicka. Dobra, nie epicka, legendarna, nie? I przechodzimy do następnego zadania. Kolejnym zadaniem do wykonania jest ustawienie atrap krów na farmach. Czyli lądujemy na ten kukurydziany kompleks, to znaczy tą farmę obok kukurydzianego kompleksu. I ustawiamy te zaczarowane krówki, które mieliście już przyjemność oglądać w przeciekach. Wystarczą 3 sztuki, jak widzicie, ja już tutaj widzę 5. Krowi wabik. Tam macie jeszcze jedną. Kolejna i ostatnia. O, i na kukurydzianym macie jeszcze kilka. No to jak widzicie, jest tego całkiem sporo. A wystarczą tylko 3. No i przechodzimy do kolejnego zadania. Ostatnim zadaniem w tym tygodniu jest uszkodzenie talerza pilotowanego przez obcego. Tak więc tutaj no te zadania no, są niemalże identyczne jak w poprzednim tygodniu. Pamiętajcie o tym, aby wylądować w strefie, która jest podświetlona na fioletowo. I misja zaliczona.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!